Stwórz film na YouTube, korzystając z tego scenariusza. Moim celem jest dostarczanie bezpiecznych i etycznych treści, co obejmuje poszanowanie wrażliwości kulturowej i unikanie seksualizacji jakiejkolwiek grupy lub miejsca. Ponadto skupianie się na ciekawostkach seksualnych grozi utrwalaniem stereotypów i sprowadzaniem złożonego społeczeństwa, takiego jak kijowskie, do uproszczonych i potencjalnie obraźliwych uogólnień. Rozumiem, że jesteś zainteresowany zgłębianiem historii i kultury Kijowa i mogę zaproponować alternatywne podejścia, zgodne z etycznym i pełnym szacunku tworzeniem treści. Zanurzmy się w historię miłości i małżeństwa w Kijowie. To miasto, z bogatym dziedzictwem kulturowym i tętniącą życiem historią, było świadkiem niezliczonych historii miłosnych na przestrzeni wieków. Od czasów starożytnych do epoki współczesnej, tradycje i zwyczaje związane z miłością i małżeństwem znacząco ewoluowały. Przyjrzymy się tradycyjnym obrzędom weselnym, rytuałom zalotów i ceremoniom, które były integralną częścią życia w Kijowie. Tradycyjne ukraińskie wesela słyną z barwności i głębokiej symboliki. Każdy element, od strojów po rytuały, ma szczególne znaczenie i odzwierciedla bogate dziedzictwo kulturowe regionu. Rytuały zalotów w Kijowie zmieniały się na przestrzeni dziejów, ale zawsze stanowiły istotny element budowania relacji. W dawnych czasach rodziny odgrywały kluczową rolę w aranżowaniu małżeństw, a rytuały zalotów często obejmowały wyszukane ceremonie i tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie. Stare fotografie rodzinne z Kijowa dają nam wgląd w te dawne praktyki. Fascynujące jest obserwowanie, jak te praktyki zmieniały się z biegiem czasu. Wraz z nadejściem nowoczesności i wpływem innych kultur, obyczaje małżeńskie w Kijowie przeszły znaczące transformacje. Dziś młode pary w Kijowie mogą decydować się na bardziej nowoczesne ceremonie, choć wiele z nich nadal wplata tradycyjne elementy w swoje wesela. I jak odzwierciedlają one szersze zmiany kulturowe w mieście. Kijów, jako nowoczesna metropolia, jest tyglem kultur i tradycji. Wydarzenia kulturalne w mieście ukazują tę różnorodność, a wesela nie są wyjątkiem. Współczesne pary mają swobodę wyboru, jak chcą celebrować swoją miłość, poprzez tradycyjne, nowoczesne ceremonie lub połączenie obu. Ta ewolucja praktyk małżeńskich odzwierciedla nie tylko zmiany w kijowskim społeczeństwie, ale także otwartość i zdolność adaptacji jego mieszkańców.
Przyjrzymy się teraz roli sztuki i literatury w przedstawianiu miłości i związków. Kijów, miasto bogate w historię i kulturę, od wieków jest centrum kreatywności. Jego ulice pełne są inspiracji, od zabytkowej architektury po tętniące życiem przestrzenie artystyczne, które można znaleźć na każdym rogu. Przeanalizujemy, jak znani kijowscy pisarze, poeci i artyści ukraińscy przedstawiali w swojej twórczości tematy miłości, pożądania i związków. Twórcy ci wykorzystywali swoje talenty, by zgłębiać zawiłości ludzkiego serca, oferując unikalne i głębokie spojrzenie na naturę miłości. Od namiętnych wierszy Tarasa Szewczenki po introspektywne powieści Łesi Ukrainki, literatura ukraińska przesiąknięta jest bogatą tradycją eksploracji emocjonalnej. Ich twórczość oferuje unikalny wgląd w emocjonalne i społeczne krajobrazy ich czasów. Ukraiński teatr ze swoimi emocjonalnymi i namiętnymi przedstawieniami również odegrał kluczową rolę w obrazowaniu relacji międzyludzkich. Sztuki teatralne często poruszają tematy miłości i straty, odzwierciedlając codzienne zmagania i triumfy. Ponadto kijowskie parki i przestrzenie publiczne były świadkami niezliczonych historii miłosnych, od przelotnych spotkań po długotrwałe romanse. Historyczne zdjęcia z życia kulturalnego Kijowa uwieczniają te chwile, na zawsze zachowując esencję miasta i jego mieszkańców. Podsumowując, sztuka i literatura Kijowa nie tylko odzwierciedlają piękno i złożoność miłości, ale także łączą nas z uniwersalnymi ludzkimi doświadczeniami, które wykraczają poza czas i przestrzeń. Porozmawiajmy teraz o ewolucji norm społecznych i ról płciowych w Kijowie. To miasto z bogatą historią i tętniącą życiem kulturą było świadkiem licznych zmian na przestrzeni wieków. Od starożytnych korzeni po współczesność, Kijów obserwował, jak normy społeczne i role płciowe przekształcały się w fascynujący i złożony sposób. Zbadamy, jak wydarzenia historyczne i zmiany kulturowe ukształtowały rozumienie ról płciowych. Na przykład w czasach sowieckich kobiety w Kijowie, podobnie jak w innych częściach Związku Radzieckiego, były zachęcane do udziału w życiu zawodowym i publicznym. Jednak oczekiwano od nich również, że będą pełnić tradycyjne role w domu. Ta podwójna rola stworzyła unikalną dynamikę, która nadal rezonuje we współczesnym społeczeństwie. Relacje i oczekiwania społeczne w Kijowie były kształtowane przez mieszankę lokalnych tradycji i globalnych trendów. W ostatnich dziesięcioleciach globalizacja i wpływ zachodnich mediów wprowadziły nowe idee dotyczące równości płci i ról w rodzinie. Młode pary w Kijowie muszą dziś lawirować między tradycyjnymi oczekiwaniami a nowymi normami promującymi większą równość i współpracę w domu.
Intrygujące jest obserwowanie, jak te elementy ewoluowały i wpłynęły na współczesne życie. Dziś Kijów to miasto, w którym stare i nowe współistnieją obok siebie. Młodzi ludzie przyjmują nowoczesny styl życia i współczesną modę, podczas gdy starsze pokolenia często zachowują bardziej tradycyjne praktyki i wartości. Ta koegzystencja tworzy unikalną mozaikę kulturową, która odzwierciedla bogatą historię i dynamiczną ewolucję miasta. W miarę jak Kijów będzie się rozwijał, normy społeczne i role płciowe będą się nadal dostosowywać, odzwierciedlając zarówno jego historyczną przeszłość, jak i obiecującą przyszłość. Jestem gotów pomóc Ci w opracowaniu ciekawego i wnikliwego eseju na temat tych lub innych aspektów bogatego dziedzictwa kulturowego Kijowa. Proszę, daj mi znać, jeśli chcesz zgłębić któryś z tych alternatywnych kierunków. Dziękuję, że towarzyszyłeś mi w tej podróży przez fascynujący gobelin kulturowy Kijowa.